Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj Passat B siedem dwa tysiące czternasty rok i pokażę Wam funkcję resetu ustawień kratek nawiewu. Mianowicie wciskamy przycisk A C oraz nawiew naprzód równocześnie do momentu, kiedy na przemian nie zaczną pełgać te diody. I teraz słuchajcie, samochód sobie sam resetuje ustawienia klapek. Gdy cała procedura się zakończy, przestaną migać światła, klapki zostają sprowadzone do ustawień fabrycznych. I tak wygląda reset ustawień nawiewu, kratek, czy jak to chcecie tam nazwać. Myślę, że przydatna funkcja i niewiele osób, które mają to auto, niewiele o takiej funkcji wiedziało. Dzięki Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam na kolejne materiały związane z Passatem B siedem. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!